Pożegnanie Konstali. Osta- ostatni raz, kiedy wjechali.
Przepraszam.
szesnastego maj. Zaraz mamy siedemnasty. Jeszcze na zajezdnię i tam robimy foty. Będą piękne miniaturki. Piękna miniaturka dwa cztery jeden będzie. O tak. Pan też do zajezdni?
Że?
Pan też do zajezdni?
Chyba dalej nie pojedzie.
No nie. <laughs>
Chyba dalej nie.
Można dalej. Pan nie wysiada tu. Ani chyba nigdzie indziej. Pewnie pod zajezdnię wysiądzie. Nadążyliśmy za nauką jazdy. Mega.
Dziadek tędy już nigdy nic nie pojedzie.
Że?
Tędy nigdy już nie pojedzie nic po tych torach. Dopiero po Remoncie.
No ja wiem. Mówiłem ci.
Powinniśmy zdążyć na tego nocnego.
No wątpię.
Minus dwadzieścia.
Który nocny?
trzydzieści sześć musimy jechać.
A to dokąd?
Do, do Perłowej z zajezdni.
Aha. Ale w którym kierunku? Jakby?
W kierunku Lisiej, on tam północ cztery spod zajezdni.
Aha.
Ale to zdążymy.
A ja to nie wiem co dalej. Albo bym musiał zadzwonić po ojca, żeby po mnie przyjechał. Albo... Albo, albo... Będę czekał na jakiś nocny.
No nie wiem, czy się na nocnego
All the way through. Bez zatrzymania można w sumie. Bo każdy pod zajezdnię. To tak chyba niepotrzebne jest specjalnie. Hmm.
Słucham. A kto mówi? E, jesteśmy na Stormbrama. Oj tam, oj tam. Nie no, jedziemy już. dwadzieścia minut. No bo jeszcze dwa cztery jeden przyjechało, żeby zdjęcia porobić. Teraz już na Spornej jedziemy w kierunku zajezdni bez zatrzymania. Chyba. Za dziesięć minut jest ten nocny dziadek.
To, to zdążymy.
No, tylko ta Elka przed nami się tak włóczy.
Wleczę.
A kto dzwoni, babcia?
Nie, tam koledzy, gdzie my jesteśmy.
A. Myślałem, że babcia.
Nie. Najwyżej taksówką wrócimy, bo ja muszę i tak całą trasę przejechać tą szóstką do zajezdni. Ale jak ten trzydzieści sześć przyjedzie przyspieszony, to skargę napiszę.
A nie może przyjechać wcześniej?
Y, maksymalnie chyba trzy minuty. A niektórzy to są tacy, że siedem minut przed czasem jadą.
Ja pierdzielę.
Jest pięćdziesiąt sześć, a już jesteśmy przy zajezdni. Jeszcze z palcem w tyłku zdążymy. Jeszcze bym kebaba w tym czasie zdążył zamówić i zjeść.
Nie wiem gdzie.
Sam nie wiem też gdzie.
No.
Najbliższy kebab to myślę, że chyba Fordon. Bo tutaj... Chociaż nie, czekaj, na Kapuściskach w sumie byłby.
Jest, jest tam kebab.
No, Bydgoszczy to od zajorenia... Za, zaje, kuźwa, jak to powiedzieć. E, zajor, zarojenia kebabu, no.
No jest dużo, dużo. Dobra, i zajezdnia. Ktoś z samochodu nawet filmuje.
No, to pewnie któryś z, od nas, od znajomych pewnie.
Ja to pewnie któryś tam z tych, co tam stali. O, już jakieś swingi stoją na zajezdni, a tam zło.
Przepraszam.
Już?
Do widzenia!
Ja. Gdzie jest autobus?
Tutaj dziadek nocny będzie.
Ale gdzie autobus?
Ojej. Oj, sorry. Maja ho, Maja, Maja.
Za Tutaj staję. No ale nie przechodź.
Tak?
Czemu? Dobra, idź.
Szybko tego, żeby nie było tego, że zaraz, że w kadr. Ojej. No man, no ojej. No man, man, no ojej. Hunter. Dragon standing day. I fajnie. A, to jest pamiętna chwila, kiedy Konstale przestały jeździć na szóstce. A, będę tęsknił za konstalami.
No tu ten trzydzieści sześć M powinien się teoretycznie zatrzymać.
No. I to byłoby tyle. Po konstalach. Wszystko. Konstale już więcej nie wyjadą na żadną linię, chyba że jako rezerwa. To tyle. Już, już ile mamy? No, czyli dzisiaj. Dzisiaj. Oficjalnie już dzisiaj teraz, bo już po północy zero jeden nie mamy. Wyjeżdża rano swing na szóstce. I, i to będzie to. Swing na szóstce od Bielaw do Wyścigowej. Mobilis jedzie.
No. Także chyba nie przedłużając, to wszystko. Widzimy się w następnych filmach. Jeszcze jedno mnie zastanawia, co tam teraz się święci, bo słyszę jakąś muzykę. Ale mniejsza o to. Czekam razem z innymi na trzydzieści sześć.
Ty coś o tym wiesz.
No, dobra. No to kończymy.